Na początku jest syndrom odstawienia, jak znam życie. Czy od razu czujesz się taka wolna i szczęśliwa?
Chyba od razu. Chyba od razu.
Musiało być bardzo źle.
Wiesz co, znaczy to tak się fajnie w sumie złożyło na tamten czas, bo on po prostu wyjechał za granicę, tak? Więc siłą rzeczy zniknął. I ja musiałam sobie poradzić sama. I finansowo, i nie tylko. Po prostu musiałam. No i to jest właśnie ten czas, kiedy zostajesz postawiony przed pewną sytuacją. No i albo sobie poradzisz, albo nie.
No dobrze, ale to wiesz, musisz... No tak, ale to nadal gramy o przetrwanie. Nie gramy o realizację teraz własnych przemyśleń, rozwinięcia się, żebyśmy tutaj po prostu przepracowali niektóre rzeczy, tylko gramy o życie.
Tak.
Wiesz, że to nie chodzi teraz tylko o twoje życie, więc chodzi też o życie dziecka. Więc zaciskasz pięści i niezależnie co by ci kazali robić, to robisz.
Tak.
Więc to i tak nie jest taki moment tego przejścia, że zmieniasz się mentalnie. No bo mentalnie nie ma takiego miejsca, gdzie masz przestrzeń, żeby niektóre rzeczy w sobie samej załatwić.